W tym filmiku opowiadam o wektorach na poziomie drugim, więc zakładam, że obejrzałeś już albo wiesz to, co powiedziałem w moim filmiku jeden, który, do którego link będzie dostępny tutaj, mam nadzieję, i pewnie też w opisie. Jeśli nie, to obejrzyj. Pamiętaj, że na YouTubie możesz oglądać też filmik w przyspieszonym tempie, że jeśli to jest dla ciebie łatwe, to pewnie wystarczy, jak sobie to obejrzysz szybciej. Yy, więc tylko w skrócie powiem, że w poprzednim filmiku powiedziałem, co to są wektory, w jakich sytuacjach się przydają, a więc w takich oto, że yy, w, w takich oto, że ważne jest dla nas nie tylko wartość, ale też w jakim kierunku, na przykład w jakim kierunku iść, czy w jakim kierunku się poruszamy, w jakim kierunku jest prędkość i w wielu innych. Pokazywałem, jak dodajemy wektory graficznie i jak odejmujemy i jak mnożymy przez liczbę, czyli na przykład mając wektor v, jak wygląda wektor dwa v. Dzisiaj kontynuujemy. Z wektory możemy, się, możemy też ułożyć czy umieścić w układzie współrzędnych, a układ współrzędnych na pewno znacie z matematyki, ale on może mieć różną liczbę wymiarów. Najprostsza sytuacja to jest sytuacja jednowymiarowa, czyli po prostu mamy linię, tak jak oś liczbową, no i możemy ją sobie nazwać x, powiedzieć, że gdzieś jest zero i na przykład tutaj jest plus jeden, tu jest minus jeden i tak dalej, czyli wartości rosną w tą stronę. No i to jest na przykład sytuacja, jeśli poruszam się po prostej drodze i pytanie, w którym punkcie drogi akurat jestem, na którym kilometrze drogi znajduje się samochód, na którym kilometrze drogi jest na przykład remont. Albo, no właśnie, jadę stąd dotąd. Czyli to jest przypadek jednowymiarowy. Przypadek dwuwymiarowy, gdy możemy zrobić układ współrzędnych już x, y, gdzie tu jest zero, to na przykład coś, co porusza się po płaszczyźnie. Na przykład, nie wiem, jak krążek hokejowy, w którym jest miejscu lodowiska. Albo jeśli mrówka, o której mówiłem w poprzednim filmiku, porusza się po podłodze, to w którym punkcie jest ta mrówka, czyli Jakie są współrzędne x i y tej mrówki? Mówiłem, że możemy mieć pole ziemniaków, na którym w jakimś punkcie jest zakopany skarb. No to ile jednostek w prawo, czyli x-ów, ile jednostek w górę, czyli y-ów, gdzie jest ten skarb zakopany. No i wreszcie możemy mieć sytuację też trójwymiarową, która bardzo często też jest potrzebna. Nasz świat jest trójwymiarowy lub czterowymiarowy, jak się tam e, biorąc pod uwagę też szczególną teorię względności, ale do tego może dojdziemy kiedyś później. Na razie w życiu codziennym jest nam potrzebny świat trójwymiarowy, a więc tu jakiś punkt w przestrzeni. Jak samolot y, jest też oprócz położenia x, y, jest też na jakiejś wysokości. Poruszanie się ptaków, dronów, to wszystko to są przypadki y, trójwymiarowe. Teraz skupimy się na wektorach w dwuwymiarowym układzie współrzędnych. E, czyli mamy układ współrzędnych x, y dwuwymiarowy i mamy w nim jakiś wektor. E, I nazwijmy go na przykład V jeden. Powiedzmy, że ten nasz wektor V jeden, właśnie jak opisać wektor w dwóch wymiarach? Opisujemy go za pomocą dwóch współrzędnych. Powiedzmy, że on ma współrzędne trzy, dwa. Co to znaczy? Pierwsza współrzędna, tak jak współrzędna, to są tak jak współrzędne punktów w układzie współrzędnych, czyli pierwsza współrzędna to współrzędna x-owa, druga to y-owa. W przypadku wektorów pierwsza współrzędna mówi, jak się poruszam wzdłuż osi, no właśnie x, czyli ile kroków. To więc jeśli trzy, to znaczy, że robię trzy kroki w prawo i druga w kierunku y, czyli dwa kroki do góry. Czyli trzy kroki w prawo i dwa kroki do góry dają mi przejście od początku do końca tego, tego wektora. No i ta pierwsza współrzędna mówi zatem ruch w prawo, w lewo i ona jest dodatnia, jeśli idę w prawo, a gdybym szedł w lewo, to byłaby ujemna. Natomiast druga mówi w kierunku pionowym, no i jest dodatnia, jeśli idę do góry, ujemna, jeśli idę do dołu. Ok, to teraz pytanie, jak będzie z wektorem pomnożonym przez liczbę, na przykład dwa razy V jeden. To Opowiadałem o tym na poziomie jeden, że mnożenie, że, że wektor dwa razy V jeden wygląda tak samo, tylko jest dwa razy dłuższy, czyli ja go tu spróbuję na zielono narysować. Mam nadzieję, że on jest dwa razy dłuższy, czyli na zielono jest dwa V jeden, czyli żeby być dwa razy dłuższy, no to muszę przejść teraz, zobaczcie, sześć kroków w prawo i cztery kroki do góry. Tak, czyli wektor dwa V jeden to jest sześć w prawo i cztery do góry. No i oczywiście widzimy, że sześć to jest dwa razy trzy, cztery to jest dwa razy dwa. Czyli jeśli ogólnie wektor V jeden miałby współrzędne x jeden, y jeden, to wektor dwa razy V dwa miałby współrzędne dwa razy x jeden, dwa razy y jeden. Okay? I podobnie byłoby, gdybym pomnożył przez inną liczbę, trzy razy, albo jedna druga, albo cokolwiek. Więc ogólnie jeśli mnożę wektor yy, przez, i to jakikolwiek wektor o współrzędnych x jeden, y jeden przez jakąś liczbę k, to otrzymuję wektor, który ma współrzędne k razy x jeden, k razy y jeden, czyli każdą ze współrzędnych mnożę przez tą liczbę. No i ta sama zasada stosuje się też, jeśli mnożę przez liczby ujemne, czyli na przykład mam minus V jeden, tu wezmę kolor czerwony, no i mówiłem, że minus V jeden to jest taki sam wektor, ale patrzący w przeciwną stronę. Czyli ma przeciwny zwrot, czyli on wygląda tak. Na czerwono jest minus V jeden, ok? Minus V jeden, czyli jeśli V jeden musiałem pójść trzy w prawo i dwa do góry, to minus V jeden muszę pójść trzy w lewo i dwa do dołu. Czyli minus V jeden będzie miał współrzędne minus trzy, minus dwa. No a ogólnie to biorąc k równe minus jeden, to byśmy po prostu otrzymali, że to jest minus x jeden minus y jeden. Kontynuujmy. Yy, mamy nasz wektor V jeden w układzie współrzędnych o współrzędnych trzy, dwa, czyli yy, przypominam, to znaczy, że żeby od początku do końca dojść, to trzeba pójść trzy jednostki w prawo i dwie jednostki w górę. Teraz powiedzmy, że mamy wektor V dwa również, który jest na przykład dwa minus jeden i chciałbym dodać te dwa wektory, czyli otrzymać jakiś wektor v, który będzie otrzymany jako v jeden dodać v dwa. E, wiemy, jak to zrobić geometrycznie, czyli przypominam, że do końca wektora pierwszego doczepiamy początek drugiego i łączymy koniec pierwsze, początek pierwszego z końcem drugiego. V dwa będzie zatem wyglądał tak, że to są dwie jednostki w prawo i jedna w dół, czyli dwie jednostki w prawo i jedna w dół, czyli to będzie nasz wektor y, V dwa. I wynik dodawania tych dwóch wektorów to będzie taki wektor odtąd dotąd. Weźmy go jednak na czerwono, żeby było lepiej widać. Odtąd dotąd to jest wektor V. I teraz jak policzyć jego, jego współrzędne? No okej, jeśli poszliśmy V jeden, to poszliśmy trzy kroki w prawo, trzy kroki w prawo, a potem poszliśmy jeszcze dwa kroki w prawo, czyli razem poszliśmy pięć kroków w prawo. A jeśli poszli w kierunku góra-dół, poszliśmy najpierw dwa kroki, to tak jakbyśmy poszli najpierw dwa kroki w górę, a potem jeden w dół. To razem poszliśmy jeden w górę, czyli to jest pięć w prawo, jeden do góry. To, to samo byśmy otrzymali, znaczy znaleźlibyśmy się w tym samym punkcie. I zobaczcie, że to bardzo prosto dostajemy, że czyli wektor V będzie równy pięć, jeden. Dostajemy to bardzo prosto, bo dodajemy x-owe współrzędne trzy plus dwa pięć, dodajemy y-owe dwa dodać minus jeden to, to jeden. Czyli w ogólnym przypadku, jeśli mamy wektor pierwszy, który ma współrzędne x jeden, y jeden i wektor drugi, który ma współrzędne x dwa, y dwa i teraz chcę dodać te dwa wektory, to mój wektor v równy v jeden plus v dwa to dodaję, czyli pierwsza współrzędna to jest x jeden plus x dwa i druga y jeden plus y dwa, czyli w ten sposób możemy policzyć wynik dodawania dwóch wektorów.
To teraz przejdźmy do odejmowania wektorów, czyli w dalszym ciągu mamy nasz wektor V jeden trzy, dwa i wektor V dwa dwa minus jeden. I teraz chcę od wektora V jeden odjąć wektor V dwa i wynikiem będzie nowy wektor V. No i robimy to bardzo podobnie. Yy, zobaczmy. Przypominam, co mówiłem na podstawowym filmiku o wektorach z poziomu jeden, że żeby odjąć wektory, to do pierwszego wektora dodaję minus wektor drugi. No i wiemy, że minus wektor drugi to jest wektor tej samej długości o przeciwnym zwrocie. Czyli zamiast tego wektora V dwa mamy wektor taki mniej więcej minus V dwa. Minus V dwa, ten już mi nie jest potrzebny, czyli minus V dwa to będzie miał minus dwa plus jeden. No i graficznie wynik dodawania tych wektorów to jest taki wektor zielony V. Czyli jeśli robicie sobie to na papierze w kratkę, to łatwo możecie zobaczyć, że taki wektor ma współrzędne jeden, trzy. Czyli nasz wektor V będzie miał współrzędne jeden, trzy. No i jak my to, czyli jeden w prawo, trzy do góry. Jak to możemy policzyć ogólnie na współrzędnych? Czyli jeśli ten V jeden ma współrzędne x jeden, y jeden, V dwa, x dwa, y dwa, to zupełnie analogicznie jak w przypadku dodawania, to jest tutaj x, pierwsza współrzędna nowego wektora to jest x jeden minus x dwa, a druga y jeden minus y dwa. No i zobaczcie, trzy odjąć dwa, jeden, dwa odjąć minus jeden, czyli dwa dodać jeden daje nam trzy. Ok, a jak sobie wyobrazić wektor w trzech wymiarach? Czyli potrzebujemy układu współrzędnych trójwymiarowego, czyli mamy x, y i z. X, Y na poziomej płaszczyźnie i Z do góry. Możemy spróbować to narysować tak, żeby to wyglądało jak trójwymiarowe, ale oczywiście to są tylko takie rysunki pomocnicze, bo na płaskiej tablicy czy kartce, no nie, czy, czy, czy na ekranie komputera to tylko przez jakby złudzenia możemy widzieć, za pomocą naszej wyobraźni przestrzennej widzieć trzy wymiary, więc to jest nasza oś X, oś Y i oś Z.
I teraz zazwyczaj robimy to w ten sposób, że jeśli, żeby to był tak zwany prawoskrętny układ, to znaczy, że jeżeli mamy x i y i od x kręcę do y, to łapką prawą pokazuje od x do y i kciuk pokazuje mi kierunek z. Ok. I teraz jeżeli mam jakiś wektor w takiej w, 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 w trzech wymiarach, nie, niech on się zaczyna w punkcie zero, zero i na przykład mamy taki wektor, w sensie, że on nie jest w Y Z, tylko gdzieś tak. To możemy go zrzutować pionowo w dół na punkt na płaszczyźnie X Y. Powiedzmy, że to tak jest. Oczywiście te osie X i Y idą dalej, żeby nie było tutaj wątpliwości. I teraz w takim razie to jest ty- tyle kroków w kierunku X trzeba zrobić. Czyli jeśli na przykład wektor nazywa się V i, i powiedzmy, że nasz wektor V, no wtedy ma trzy współrzędne. Ma współrzędną V X, V Y i V Z. Ta, tak je teraz oznaczmy. No to tutaj znaczy, że musimy zrobić V X kroków w kierunku X, następnie tutaj, czyli to jest tyle V Y kroków w prawo, czyli V X w tą stronę, jakby do, do Was, V od tablicy, V Y w prawo i V Z w górę. To jest moje V Z. No i w ten sposób możemy też jakby rozpisać, że ten wektor V idący pod jakimś kątem może być zastąpiony jako wynik dodawania V X dodać V Y jako wektorów. Jeśli bym dodał te dwa wektory, to zgodnie z tym, co pokazywałem, że takie dodawanie mogę zastąpić dodawaniem jako równoległobok, to zobaczcie, że jak to jest V X, to jest V Y, albo tu jest V Y, to y, tu bym otrzymał wynik dodawania V X dodać V Y i jak teraz do tego dodam wektor V Z, to rzeczywiście otrzymam V. To jest oczywiście też poprawne w dwóch wymiarach, to znaczy jeśli w dwóch wymiarach mam wektor V składający o, o współrzędnych V X i V Y, to otrzymuję wektor V też jako dodawanie dwóch wektorów V X i V Y w taki sposób, czyli mam dwa y, wymiary x i y i teraz y, no okej, tutaj mam jakiś wektor V i e, wektor V X to jest wzdłuż x taki i do niego dodaję wektor V Y i otrzymuję ten, ten wektor V, czyli możemy, to, to, to jest często przydatne w fizyce, możemy jeden wektor w kierunku jakimś pod skosem zastąpić przez wynik dodawania wektoru, dwóch wektorów poziomego i pionowego i podobnie w trzech wymiarach. E, działania na wektorach takie jak mnożenie przez liczbę, dodawanie czy odejmowanie wektorów, które omawiałem, że, że dodaje się czy mnoży po prostu poszczególne współrzędne, tak samo analogicznie robimy to w trzech wymiarach, dodając lub odejmując lub mnożąc, i analogicznie moglibyśmy też no, w matematyce takiej powiedzmy teoretycznej w większej liczbie, w dowolnej liczbie n wymiarów. No, w fizyce często rozważamy też przestrzeń czterowymiarową czy czasoprzestrzeń, ale tam trzeba troszeczkę uważać, żeby odpowiednio przekonwertować czas na, na dystans jakby i, i to wykracza poza temat tego filmiku.